Weird. Weird.
Oho, o, Ancymony, a wy tutaj. No, jak widzicie, postanowiłem wam dzisiaj nieco oslodzić te chłodne, już zasadniczo zimowe wieczory, tak? Oslodzić i ocieplić. Szanowni Państwo, dzisiaj, jak widzicie, klimaty hawajskie. Jak widzicie, drękę z palemką niemalże. Wszystko to jest związane z dzisiejszym odcinkiem, moi drodzy, tak? Szanowni Państwo, dzisiaj oczywiście tematem będzie najnowszy remake ze stajni Disneya, remake Moany łamane przez Vaiany. Remake, którego pierwsze zwiastuny, powiedzmy sobie, że nie zostały zbyt ciepło przyjęte. Czyżby ludzie mieli już dosyć odgrzewanych kotletów? Także zobaczymy dzisiaj sobie, jak to wygląda, dlaczego się stało, co się stało. O, bo to dosyć zaskakujące. I pytanie zasadnicze, czy koniec końców ten projekt i tak na siebie zarobi? Więcej o tym w dzisiejszym materiale. Zanim jednak jeszcze przejdziemy dalej, mam dla was małą grę, moi drodzy. Małą grę, którą podejrzałem u zagranicznych youtuberów. Jeżeli powiem na głos słowa like and subscribe, to takie dynksy na dole powinny się wam teraz ładnie zapalić, tak? Także mówię jeszcze raz, like and subscribe, czyli po naszemu lajkujcie i subskrybujcie i te dynksy powinny wam ładnie teraz mrygać. Mam nadzieję, że mrygają. Jeżeli nie, no to chyba zostałem oszukany. Tak czy inaczej. Pięknie dziękuję wszystkim polubownikom i wszystkim subskrybentom. Wasze zdrowie. Ech, jakby ktoś pytał, to to mocna herbata jest. Definitywnie. Tak czy inaczej, przejdźmy do dzisiejszego tematu. Wejdźmy sobie więc najpierw w oficjalny zwiastun filmu, a raczej remake'u filmu Moana, po naszemu Vaiana. Śmieszna historia swoją drogą jest z tą zmianą nazwy, jeżeli chodzi o wersję amerykańską, jeżeli chodzi o wersję europejską, mianowicie jak się okazuje, gdy jeszcze ten film był w planach, to chyba ktoś puścił farbę, Disney miał jakiegoś kreta u siebie, nie wiem, ale ktoś sprytny po prostu zastrzegł nazwę Moana w większości krajów europejskich. I dlatego musieli to zmienić. A żeby było jeszcze zabawniej, Moana to była taka popularna pani we Włoszech swego czasu, tak, miała tak na imię i ona była gwiazdą, powiedzmy sobie, produkcji dla osób dojrzalszych, tak, a raczej dorosłych. Także tam, żeby pójść jeszcze dalej, to zmieniono nazwę na Oceania. Moim zdaniem trochę niepotrzebnie takie zawirowania, ale dobra, nieważne. Moi drodzy, wejdźmy sobie w zwiastun, zwiastun remake'u tejże produkcji. I w tym zwiastunie, moi drodzy, dzieje się coś dziwnego. Coś dziwnego, czego się szczerze mówiąc nie spodziewałem po tymże zwiastunie. Mianowicie, jak widzimy, stosunek łapek w górę, lajków i dislike'ów, czyli łapek w dół, jest, no, Powiedzmy sobie, że wielce niekorzystny dla tegoż zwiastunu. Zwiastun ma siedem ponad milionów wyświetleń zebranych w przeciągu tygodnia, no a łapek w dół jest no praktycznie trzy razy więcej niż tych w górę. Również i komentarze są mocno prześmiewcze, tak? Ten zwiastun sprawia, że wolę siedzieć na moim telewizorze i oglądać moją kanapę. Muszę przyznać Disneyowi, że ma jaja, zostawiając sekcję komentarzy otwartą. Disney, już niedługo w waszych kinach. Ja, czy ty mi grozisz? <laughs> Albo tutaj komentarz, który moim zdaniem oddaje w pewien sposób istotę rzeczy. Termin live action w tym momencie robi bardzo mocny heavy lifting, tak? Czyli bardzo jest taki naciągnięty do granic możliwości, bym powiedział. I to jest komentarz bardzo znaczący, mianowicie, szanowni państwo, owszem, tu niby mamy aktorów, w sensie aktorzy się pojawiają, widzimy, ja nie będę tego zwiastuna puszczać w całości, żeby tutaj filmu mi nie ograniczono, no ale pojawiają się tutaj ci aktorzy przez chwilkę, jedni, drudzy, trzeci, aczkolwiek większość zwiastuna, większość w ogóle tej, tego wszystkiego, co widzimy teraz na ekranie, to są jednak efekty komputerowe, tak? No tu akurat trafiłem na aktorów, ale w większości to jest jednak komputer. To są komputerowe ludziki, które sobie tam się... O, tutaj Dwayne Johnson skoczył. Myślę, że jedynie ten żagiel i, i śpiewająca pani są prawdziwi, a cała reszta również została zrobiona. Także to jest jeden z tych problemów obecnych remake'ów Disneya, ich starych bajek, że one są niby określane jako remake'i live action, czyli remake'i aktorskie, ale w tych remake'ach jest dużo, dużo więcej komputera niż aktorów. Także myślę, że stąd mogły się wziąć po części te negatywne oceny. Tu nawet widzimy, o, nawet ten kurczak, który występuje w tej produkcji oryginalnej, jest tam taki kurczak śmieszny, to on tutaj również jest komputerowy. A przecież no w tym przypadku mogliby takiego kurczaka normalnego wstawić, tak? Bo w przeciwieństwie choćby do tego, co było w nieszczęsnej Małej Syrence, no ten kurczak tutaj nie śpiewał i nie tańczył. <laughs> Tam zrobili z kolei zwierzątka mega realistyczne, to się nie przyjęło w Małej Syrence disneyowskiej. To wyglądało bardzo przaśnie, bardzo dziwacznie. Tutaj uznano, że zrobią to inaczej. I rzeczywiście to zatrzęsienie tych efektów C G I, tych efektów komputerowych, no nie pomaga definitywnie tej produkcji. Ba, wielu internautów twierdzi, że niewiele się różni ten zwiastun choćby od zwiastunu zrobionego przez A I. I naprawdę można znaleźć na YouTubie kilka takich filmików złożonych z mieszanki scen pomiędzy zwiastunem disneyowskim a scenkami zrobionymi przez sztuczną inteligencję i te sceny naprawdę niewiele się od siebie różnią. Także, no moi drodzy, sytuacja tej produkcji nie wygląda zbyt korzystnie po pierwszych zwiastunach. Nie wygląda to zbyt dobrze. Naprawdę nie jest to ciepło przyjęty zwiastun. No a Disneyowi myślę, że bardzo zależy na tym, żeby właśnie ten film jednak był dobrze przyjęty, żeby jednak ludzie na to poszli i żeby po prostu film swoje zarobił. I myślę, że nie bez znaczenia jest tutaj no niezbyt wesoła sytuacja giełdowa Disneya, tak? Ich akcje z przestrzeni ostatnich trzech miesięcy, no to to jest upadek na łeb, na szyję. Tutaj są spadki bardzo, bardzo mocne, więc Disney potrzebuje Czegoś, co rzeczywiście napędzi mu tę akcję, co rzeczywiście wprawi to w ruch, co rzeczywiście da inwestorom impuls do tego, żeby akcje kupowali. Powiem tak, stare giełdowe rekiny powiedziałyby: kupuj, gdy leje się krew, tak? Gdy jest czerwone, to wiesz, wtedy inwestuj. Ja jednak, szczerze mówiąc, wolałbym nieco bardziej ostrożnie do tego podchodzić, a przede wszystkim wolałbym nieco zaczerpnąć więcej wiedzy na temat tego, jak to inwestowanie działa, żeby się po prostu głupio nie naciąć. No i moi drodzy, właśnie dlatego bardzo gorąco, haha, gorąco, polecam partnera naszego kanału. Pa, para, pa, X T B. Tak się bowiem składa, że w ramach mojej współpracy z X T B, jeżeli przy rejestracji waszego profilu wpiszecie kod DRWAL, to dostajecie wasz własny darmowy kurs inwestowania. I to kurs zarówno przeznaczony dla żółtodziobów, jak i dla tych, którzy już nieco w inwestowaniu siedzą. No, a gdy już poczujecie się na tyle pewnie, żeby stać się inwestorem z krwi i kości, wtedy X T B jest do tego idealną platformą. Założenie i prowadzenie konta na X T B jest zupełnie darmowe. Zaś wszystkie akcje oraz E T F-y kupujecie z prowizją zero procent. No, chyba że dobijecie do obrotu sto tysięcy euro miesięcznie, czego oczywiście wam oraz sobie życzę. Ponadto dostęp do największych spółek, do planów inwestycyjnych, wszystko to dostępne w wyjątkowo intuicyjnej aplikacji oraz na stronie internetowej. Mój link do rejestracji na X T B zostawiam w opisie materiału. Pamiętajcie, żeby przy rejestracji wpisać kod DRWAL, ponieważ wtedy na waszego maila przyjdzie wasz osobisty kurs inwestowania online. Ale tymczasem wróćmy na Hawaje. Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla ciebie odpowiednie. Inwestuj odpowiedzialnie. Odpowiemy sobie teraz na dwa zasadnicze pytania, tak? Czy w ogóle ten remake ma sens? I dlaczego w ogóle jest on robiony? Oraz pytanie, czy koniec końców on na siebie zarobi. Ujmę to w ten sposób. Ja osobiście nie jestem fanem remake'ów. Myślę, że wielu z was również nie. Uważam, że ta faza na remake'i, ona już dawno przeszła tą zdrową fazę i poszła w stronę, ej, doimy ile wlezie, tak? Odgrzewamy kotlety ile wlezie. A nawet przeszła w międzyczasie na fazę, ej, nie tylko odgrzejmy kotleta, ale także zróbmy go bardziej nowoczesnego i postępowego, tak? Ta faza też już była i myślę, że na szczęście już minęła. Także wracamy do fazy pierwszej, że tak powiem, czyli po prostu odgrzewania kotleta i podawania drugi raz tego samego, żeby drugi raz zarobić. I moi drodzy, ja rozumiem, no to jest kasa, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tu liczą się przede wszystkim pieniądze, a nawet takie remake'i jak choćby Jak wytresować smoka, czyli akurat nie Disney, ale DreamWorks, pokazał, że naprawdę można ten remake zrobić naprawdę dobrze. Oczywiście to wciąż była ta sama historia, wciąż można zapytać, dlaczego nie mam obejrzeć oryginału zamiast tego remake'u? No wiadomo, takie pytanie zawsze może się pojawić, co nie zmienia faktu, że tam zostało to zrobione bardzo dobrze. Jeżeli chodzi zaś o Disneya, moi drodzy, Disney ma naprawdę Duże portfolio produkcji, których remake mógłby zrobić. Produkcji z dawnych lat, które myślę, że rzeczywiście chcielibyśmy zobaczyć po raz drugi. Tylko w jakiejś takiej odświeżonej wersji. Pierwsze tytuły, jakie mi przychodzą do głowy, to choćby Planeta Skarbów. Świetna disneyowska produkcja, niesamowita bajka, która niestety swego czasu nie zbiła kokosów, była finansową klapą. Disney o niej zapomniał, odłożył na półkę, a bardzo szkoda, bo czegoś takiego myślę, że remake byśmy wszyscy chętnie zobaczyli. Inna produkcja Atlantyda. Także świetny pomysł na to, żeby rzeczywiście zrobić z tego taką pełnometrażową, aktorską produkcję. Jak najbardziej. Także Disney ma w swoim portfolio takie właśnie perełki, a tymczasem chwyta się bajki Moana, której oryginał, pierwowzór animowany, wiecie kiedy miał swoją premierę? W dwa tysiące szesnastym roku. Nie minęło jeszcze dziesięć lat od premiery oryginału, a oni już robią remake. No nie no, <laughs> super, niedługo film wyjdzie i za pięć lat będą robić jego remake, żeby jeszcze raz sprzedać to samo, no. I tak naprawdę ludzie jak sobie porównują to wszystko, to rzeczywiście, no, wygląda to wszystko bardzo, bardzo wiernie pierwowzorowi, tylko pytanie, kurczę, pierwowzór przed chwilą wyszedł. I jeszcze pierwowzór był bajką animowaną komputerowo już. To nie była kreskówka. Także po jakiego grzyba robicie teraz drugi raz to samo, tylko że tym razem zamiast tych komputerowych chłopków <laughs> wstawiacie tu prawdziwych aktorów. <laughs> No, trochę bez sensu. I rzeczywiście rozumiem, dlaczego ludzie właśnie cisną przez to ten zwiastun i tę produkcję. Jednakowoż, moi drodzy, teraz spojrzymy z punktu widzenia czysto biznesowego. Jesteśmy panem z cygarem, tak, panem biznesmenem i patrzymy jedynie na money, money, money i pytanie brzmi, czy Disney robiąc remake Moany zdobędzie money, money? Ja wam powiem, moi drodzy, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Mimo tego, że te reakcje nie są zbyt przyjazne, mimo tego, że dużo jest niepochlebnych komentarzy, oni zdobędą money, money. Już wam mówię dlaczego. Szanowni Państwo, pierwsza część Moany zdobyła sporo money. Pierwsza część Moany sprzed jeszcze nawet nie dziesięciu lat zarobiła mianowicie na całym świecie, jeśli chodzi o kino, prawie siedemset milionów, sześćset osiemdziesiąt milionów z hakiem. No nawet jak odliczymy tam gaże dla kin i tak dalej, dystrybucję, to wciąż jest bardzo ładny zarobek. Wyjątkowo dobrze zarobił film, tym bardziej, że kosztował zaledwie sto pięćdziesiąt milionów dolców. Troszkę przybliżę, ok? Ale moi drodzy, to i tak jeszcze małe piwo przy drugiej części Moany, która to wyszła rok temu. Moana dwa wyszła rok temu, moi drodzy. Ten film zarobił miliard dolarów. To jest, moi drodzy, tak, kinowy zarobek. Miliard dolarów. A kosztował sto pięćdziesiąt milionów. No to jest kopalnia złota, moi drodzy. To jest kopalnia złota. Także dziwicie się teraz, dlaczego Disney zdecydował się właśnie tej produkcji zrobić remake, Właśnie to puścić teraz do kin jako remake aktorski, sprzedać jeszcze raz tę samą historię? No, to już się nie dziwcie. Disney nauczył się, żeby nie robić już fikołów, takich jakie były przy Królewnie Śnieżce, takich jakie były wcześniej przy Małej Syrence. Także Disney z tego się wycofał i teraz postanowił wejść na bardzo bezpieczną i dającą praktycznie pewny zysk stopę. Takim krokiem było, przypominam, zrobienie także remake'u Lilo i Stitch. No, remake oglądałem, był nawet nawet. Oczywiście no, było masa rzeczy pomieszanych, oryginał wciąż jest dużo lepszy. Niemniej produkcja zarobiła, moi drodzy, kokosy. Był to pewny zysk zrobienie właśnie tej produkcji. Tak? sto milionów budżetu, miliard dolarów na koncie zarobione. Dziękujemy bardzo. Także może i to wszystko jest nieco ze strony Disneya leniwe, może jest to cyniczne i wyliczone przede wszystkim na kasę, co nie zmienia faktu, że no rzeczywiście z tego kasa będzie. Z tego kasa będzie i nawet mimo tych reakcji, one w tym wypadku nie mają specjalnego tutaj znaczenia. Nie mają znaczenia, ponieważ wokół tej produkcji nie ma choćby takich ym, karuzeli. <laughs> Ta aktorka nie wychodzi, nie mówi, że oryginał był do chrzanu. Weird, weird.
Weird.
Nie ma tych całych akcji, nie ma tych zgniłych jaj, które ciągnęły się choćby za Królewną Śnieżką, czy jeszcze wcześniej w nieco mniejszej skali za Małą Syrenką. To są remake'i bardzo bezpieczne, nastawione typowo na hajs, typowo na to, żeby wydoić jeszcze raz widza, aczkolwiek jest to bardzo dobrze wykalkulowane ze strony włodarzy Disneya. Wykalkulowane, ponieważ no rzeczywiście trzeba jak takiego kopa dać e, całemu disneyowskiemu biznesowi i myślę, że ta produkcja rzeczywiście może, może być takim kopem. Zobaczymy, zobaczymy. Tak czy inaczej, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o e, zarówno takim podejściu Disneya, robimy hajsy, doimy, to są pewne pieniądze. Piszcie, co o tym sądzicie, piszcie także, co sądzicie w ogóle o robieniu remake'u takich produkcji jak ta. Oraz, jeżeli już chcielibyście zrobić remake jakiegoś disneyowskiego filmu bajki, to jakiego? A, to może być ciekawe. No. Oczywiście pod koniec przypominam o naszej zabawie like and subscribe. Ciekawi mnie, czy się świeci teraz. Nie wiem. Jak to nagrywam, to nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, czy działa. Wasze zdrowie. Oraz oczywiście wszystkich tych, którzy na tych Hawajach chcieliby się jednak znaleźć. A przynajmniej wirtualnie, giełdowo, jako rekin biznesu. Oczywiście odsyłam ich na X T B. Przypominam, że rejestrując się na X T B z moim kodem, z kodem DRWAL, dostajecie darmowy kurs inwestowania. Tak czy inaczej, szanowni państwo. Dziękuję pięknie za obecność na dzisiejszym materiale. No i co? Wracamy z tych Hawajów. Ta? Do naszej pięknej, już praktycznie zimowej rzeczywistości. Widzimy się już niedługo w kolejnym materiale z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.